Witajcie, moi widzowie, w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie za mną, właśnie nic nie widzicie, ale teraz zauważyliście, czy jakieś auto dodatkowo mnie przeleciało. Więc przede mną, tak, muszę przejść przez ulicę. Jeśli nie przejdę przez ulicę, to film się nie kończy. Pierwsza próba. Nie no. Co tam jak ma... Ciężarówkę tylko dostałem, mnie już zabiło, Jezus Mariusz. Szybko, hop, hop, skilli toilet? O Boże. Szybko, hop, szybko McQueen. O, będzie prościej. Szybko, hop, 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 równo. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. O, kluby. Albo zaraz pokażę. O, kluby. Kluby poleciał. Kolejne grupy. Jakiś dziad mnie uderzył. To 3, 2, Six McQueen. A myślałem, że zostanę, który odlatuję do nieba. O, kluby! Dobra, szybko, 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 przechodzić, przechodzić, przechodzić. Nie, przeszłem, niestety, nie, film się nie kończy. 2, 3, 2, 1 i... Jeszcze tak blisko. Tak blisko. Chodź coś w szopie. Eli. 3, 2, 1 i pyk, pyk, pyk. No i tirowiec mnie potrącił. 3, 2, 1, 3, 2, 1 i... A, tak blisko, tak blisko. O, Shrek. 3, 2. A, to się wszystko szybko dzieje. Dobra, jeszcze. Wyleciałem poza mapę. No. Dobra, szybko. 3, 2, 1 i... Nie, no znowu mi to potrąciło. Jakie tutaj są prawa? Lewo. Zawsze mówili, spójrz lewo, prawo, lewo. Nic nie jedzie. Ruszać mało.
Dobra, teraz lewo, prawo, lewo, nic nie jedzie. Ruszaj słabo. Nie działa. Po prostu. Znowu prawy mig. Nie no, posrało ich. Posrało, posrało, posrało. Naprawdę. Szybko, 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 speedrun, speedrun, speedrun. Nie wierzę. Już 4 minuty filmu. Dobra, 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 dawajcie, dawajcie, dawajcie. Przeszliśmy, przeszliśmy! Dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie sobie like, zostawcie miły komentarz.